Witam. Chciałem zaprezentować masażer karku Breo iNeck Air. Zajrzyjmy do środka opakowania. Masażer otrzymujemy w takiej wygodnej, kompaktowej torbie transportowej. Jest łatwy w przenoszeniu. W zestawie otrzymujemy również skórzane rączki do masażera, instrukcję, kabel U S B służący do ładowania urządzenia, no i zasilacz sieciowy. Aby rozpocząć pracę z urządzeniem, najpierw musimy podłączyć te rączki w ten sposób, tak jak teraz. Przede wszystkim, aby rozpocząć pracę, musimy nadmuchać urządzenie. Aby to uczynić, wciskamy przycisk zasilania długo, urządzenie zaczyna się napełniać. Kiedy urządzenie już jest napełnione, zaczyna automatycznie pracę. Można tutaj zaobserwować, jak ono pracuje. Takie ruchome główki masujące, które wykonują ruchy obrotowe, aby przyjemnie masować Twój zmęczony kark. Aby odwrócić ruch tych główek, wystarczy wcisnąć ten przycisk umieszczony z boku. Teraz główki pracują w odwrotnym kierunku. Aby wyłączyć urządzenie, wciskamy długo ten przycisk zasilania. Aby rozpocząć ładowanie urządzenia, tutaj mamy gniazdo, podłączamy kabel, który otrzymujemy w zestawie.
i kabel U S B do ładowarki sieciowej i to już podłączamy do gniazdka. E, urządzenie jest bardzo łatwe w przenoszeniu. Aby wypompować, wystarczy wyjąć ten tutaj zawór i urządzenie już jest gotowe do spakowania i przenoszenia. Dziękuję za uwagę. Z mojej strony to wszystko.